Życie człowieka to nie tylko życie ziemskie, ale także życie wieczne. I z tej perspektywy można dopiero dostrzec sprawiedliwość Bożą. Z tego powodu dusza ludzka ponosi szkodę przez zbytnią ciekawość, która prowadzi do zbytniego skupiania się na życiu innych. Przypatrywanie się życiu innych prowadzi dalej do zazdrości i pożądania rzeczy cudzych. Pożądanie rzeczy cudzych, patrzenie na nie w tym duchu i rozmyślanie o nich prowadzi do pragnienia ich posiadania za wszelką cenę, a więc do nierozważnego wydawania pieniędzy ponad stan albo wprost do kradzieży. W najlepszym wypadku pożądania te kończą się wieczną frustracją człowieka, który swój brak posiadania pewnych rzeczy czy cech uważa za swoje nieszczęście, za które obwinia członków rodziny, społeczeństwo, naród, siebie samego, ale najczęściej mnie, jako niesprawiedliwego Boga. Do takich zawiłości prowadzi pożądanie cudzej własności, niezależnie od tego, czy są to przedmioty, bogactwo, cechy fizyczne lub psychiczne, talenty, możliwości itd.